Nocą przez cmentarz szedł sobie narąbany koleś i wpadł do przygotowanego dołu na grób. Koleś próbował wygramolić się, ale że był nawalony, to nic z tego mu nie wychodziło. Postanowił więc dać sobie spokój, skulił się w rogu i zasnął. Rano przebudził się, wyszedł już bez większych problemów i skierował się do wyjścia z cmentarza. Po drodze zauważył ciecia siedzącego na ławeczce i pomyślał sobie, że przestraszy gościa. Stanął przed nim i teatralnym gestem zrobił ła! A cieć nic, nawet nie drgnął. Koleś ponowił próbę bardziej spektakularnie i znowu nic. Zero reakcji. Pomyślał sobie, trudno, i poszedł w kierunku bramy. Nagle tuż przy bramie coś mu przywaliło w tył głowy. Upadł, a nad nim stanął cieć z łopatą i kiwając palcem powiedział:
Bawimy się, straszymy, ale za bramę nie wychodzimy.